Cześć, dzień dobry, witajcie w kolejnym maglu książkowym. E, dałam Wam do wyboru <laughs> dwie opcje. Albo podsumowanie grudnia, albo taki book tag na koniec roku. Nie chciałam wybierać sama, zostawiłam to Wam i wybraliście. Yy, w zasadzie spodziewałam się czego innego. Myślałam, że jednak podsumowanie grudnia wygra, ale e, wygrał book tag na koniec roku. I takowy właśnie e, dla Was nagrywam, nagrałam. Będziecie, będziecie mogli go obejrzeć. <laughs> Aczkolwiek uważam, że taki book tag jest zapewne dobrze nagrać no przynajmniej miesiąc przed końcem roku kalendarzowego, gdzieś, nie wiem, w listopadzie albo nawet jeszcze wcześniej. Ale w sumie nie przeszkadzało mi to odpowiedzieć na pytania, które w tym tagu są zawarte. Odpowiem na nie, jeśli macie ochotę, zostańcie do końca i obejrzyjcie. No i tak, książki, które chcę przeczytać do końca roku, to już w zasadzie y, nawet się nie rozpędzę, bo, y, bo nie zdążę, y, bo koniec roku jest tuż, tuż. Już w zasadzie jest koniec roku, y, więc mogę Wam jedynie pokazać książkę, którą w tym momencie czytam. Może tak. A, a jeśli dobrze by się e, wszystko ułożyło, to może faktycznie tę książkę ja bym do końca roku skończyła. Nie wiem, ale e, pokazuję, co to za książka. I to jest Fenomen z Warszawy Tomasza Duszyńskiego. E, to jest jedna z trzech części m, takiej serii em, kryminałów y, z wydawnictwa S Q N. Ja te y, trzy książki dostałam y, i wydawnictwo zrobiło mi fantastyczny prezent pod choinkę. To jest Fenomen z Warszawy, jeszcze jest Człowiek z celuloidu i Człowiek bez przeszłości, jeśli dobrze pamiętam. I w tej pierwszej części akcja toczy się w Warszawie dwudziestolecia międzywojennego i tutaj no, w różnych miejscach w Warszawie są porzucane zwłoki młodych dziewczyn, młodych kobiet, no, które są w taki dosyć brutalny sposób okaleczone. I jest pewien policjant, który tymi właśnie morderstwami, zagadką tych morderstw zajmuje się. I to wszystko dodatkowo jest owiane taką aurą tajemniczości, ponieważ w tej właśnie części, w Fenomenie z Warszawy, pojawia się postać człowieka, który no, w tamtych czasach był faktycznie fenomenem w warszawskim środowisku. I to jest postać Stefana Ossowieckiego, znanego warszawskiego medium. Inżyniera, wydawałoby się człowieka o umyśle ścisłym i takim No i takim człowieku, który twardo stąpa po ziemi, jednak jakieś jego zdolności no, sprawiały, że był, był osobą wręcz ubóstwianą. W Warszawie każdy, każdy chciał skorzystać z jego pomocy, jeśli oczywiście był w potrzebie i każdy no, tę postać znał, przynajmniej słyszał o niej. I to bardzo dobrze się czyta. Fantastycznie oddany klimat tamtych lat, życie warszawskich elit, ale też życie takiego półświatka gdzieś tam z, z Pragi czy Powiśla. Bardzo Wam tę książkę polecam i w zasadzie, tak jak mówię, gdybym faktycznie mocno się spięła, to pewnie do końca roku bym tę książkę przeczytała. Książki, które nastroją Cię na końcówkę roku. <clears throat> I tutaj mogę powiedzieć, że były dwie takie książki, które faktycznie przeczytałam końcówką roku, przeczytałam teraz w grudniu i to był, jedną z nich była książka Mężczyzna imieniem Ove, która cudownie wprowadziła mnie w świąteczny klimat, aczkolwiek ta książka niewiele ze świątecznym klimatem ma wspólnego, to znaczy to nie jest taka typowo świąteczna książka. W stylu, wiecie, tych wszystkich świątecznych powieści, których no, pełno jest właśnie już w grudniu. No, myślę, że większość z Was akurat tę książkę czytało i wiecie doskonale, o czym jest książka. Głównym bohaterem jest no, mężczyzna już, już starszy, który zachowuje się tak, a nie inaczej, no z pewnych powodów. Jest gburowaty, marudzi, może być odbierany jako starszy, naburmuszony pan ze swoimi humorami i jakimiś przyzwyczaja- przyzwyczajeniami. Natomiast dlaczego tak się dzieje, dlaczego on taki jest, co, co sprawiło, że on zachowuje się tak, a nie inaczej, tego dowiadujemy się w trakcie, w trakcie czytania. I to jest tak piękna historia. I to jest książka, która ma tak, tak dobre zakończenie, chociaż smutne, ale, ale jakoś tak napawa optymizmem. Bardzo polecam Wam właśnie tę książkę, bo, bo ona w taki dobry sposób nastraja. No, mnie się podobała bardzo. Natomiast druga książka, no stwierdziłam, że ona tutaj w tej jakby kategorii książek nastrajających powinna się znaleźć. To była książka Zimowy Ogród, który, którą to książkę poleciliście mi ostatnio, którą ja w zasadzie wysłuchałam w audiobooku.
i którą słuchałam sobie w czasie tych wszystkich świątecznych przygotowań i ona tak bardzo, bardzo szybko mi poszła, to znaczy jej przesłuchanie, <laughs> bardzo, wysłuchanie bardzo szybko mi poszło, bo niesamowicie się wciągnęłam. Zimowy Ogród jest piękną opowieścią no, o rodzinnych tajemnicach, o pięknej też historii miłości, miłosnej historii, ale jakoś tak słuchając tej książki cały czas miałam wrażenie, że słucham pięknej baśni. Naprawdę. Jeśli nie czytaliście Zimowego Ogrodu, to, to ja Wam bardzo tę książkę polecam. Tam, tam są dwie linie czasowe, tam czasy współczesne i, i Rosja, oblężenie Leningradu, wielki głód i ludzie, którzy w tym mieście no, zostali uwięzieni tak naprawdę i umierali, i, i dorośli, dzieci. I historia, przepiękna historia matki głównych bohaterek, no, która wow, jest bardzo wzruszająca i taka, no mówię, ona się tak snuje jak piękna, cudowna baśń, taka faktycznie z takimi trochę ludowymi y, motywami. No nie wiem, ja, ja ją tak odebrałam. Jestem ciekawa Waszej opinii, jeśli chodzi o tę książkę, także jeśli mm, ktoś z Was czytał Zimowy Ogród, to, to niech napisze. Premiera, na którą czekasz. Ja w zasadzie jakoś niespecjalnie wypatruję premier. Nie jestem, wiecie, jakoś tak nastawiona mocno na, na nowości wydawnicze. W zasadzie powiem szczerze, że ja nawet mało czytam tych nowości. Albo czytam je dopiero po jakimś czasie, kiedy one już swój, swoje no, pięć minut miały. Natomiast jedną z premier, jaką wypatrzyłam i faktycznie chyba na tę premierę czekam, a dlatego, że to jest, to, to będzie książka autorki, którą lubię i o której nieraz już tutaj wspominałam. I to będzie książka, to będzie książka pod tytułem Dina Dina Agaty Romaniuk. Samo to nazwisko wiele mówi tym, którzy książki Agaty Romaniuk znają. A w tej najnowszej powieści, z tego co wiem, co gdzieś tam już sobie przeczytałam, główną bohaterką będzie dziewczyna i to będzie osoba, która dorastała w latach osiemdziesiątych i tam właśnie będą aż trzy linie czasowe poprowadzone, bo, bo to będą czasy współczesne i tutaj chyba też będzie poruszony, poruszony jakby będzie wątek wojny w Ukrainie. Będzie, będą właśnie lata osiemdziesiąte, kiedy główna bohaterka dorastała i będzie również wątek wojny w Afganistanie, więc takie no No dosyć mocna może być ta historia, zobaczymy. Jeśli, jeśli też jesteście ciekawi tej książki, to, no to myślę, że faktycznie dla, dla wszystkich fanów Agaty Romaniuk to będzie gratka. Ja na tę książkę czekam. Czy mam ulubioną książkę przeczytaną w tym roku? No pewnie mam. No, było kilka takich książek, które, które były takimi, o których mogę powiedzieć, że um, no, były strzałem w dziesiątkę. Na pewno był to Szczygieł Donny Tartt. Na pewno było to kilka kryminałów, którymi się zachwyciłam. Ale myślę, że jeśli miałabym wskazywać taką jedną, jedyną, to myślę, że tutaj nawet Szczygieł wygrałby właśnie z Agatą Romaniuk i z jej mm, książką Krótko i Szczęśliwie. To, to są opowiadania o, o miłościach, które przytrafiają się ludziom w no, takim późnym wieku, gdzieś na ostatniej prostej życia. Książce, no, książka, która, która bardzo mi się podobała. Te historie prawdziwe, niezwykle wzruszające i takie, no, dające wiarę i w człowieka, i, i w miłość. Mm, tak, to, to Krótko i Szczęśliwie e, chyba mogłabym spokojnie ogłosić moją y, ulubioną książką dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Plany czytelnicze na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Nie planuję. Nie, nie. Jeśli chodzi o, o, o książki, o czytanie, to ja sobie takich planów nie robię. Można zakładać, że przeczytam. Mogę zakładać, że będę chciała przeczytać taką czy taką książkę. To jest... Um, <laughs> to nigdy z tego, z tego e, no jakby czytelniczego doświadczenia wiem, że nigdy się to e, nie sprawdza tak w stu procentach. Ja mogę sobie zakładać, że nie wiem, w najbliższym półroczu przeczytam może więcej reportaży, czy też zakładać, czy zaplanować, ale mm, z każdym miesiącem pojawia się tak dużo nowych tytułów, przeróżnych tytułów, które gdzieś tam po drodze wpadają, które gdzieś tam po drodze kupię, dostanę i tak dalej, że yy, no nie planuję, bo powiem, że to i tak nie ma sensu. Napiszcie, czy wy lubicie planować taki czytelniczy rok, czy też czytelniczy jakiś, jakiś czas, nie wiem, pół roku, nie wiem, miesiąc, trzy miesiące. I, i czy tak twardo i mocno trzymacie się tych planów, bo ja nie, zdecydowanie nie. Jedyne, co mogę powiedzieć, to być może to, że mm, No chciałabym chyba faktycznie pójść w kryminały, bo tak ten rok w sumie, który już mija, to, to faktycznie gdzieś mi tak czytelniczo upłynął pod, pod znakiem kryminałów. I to mi się podobało, bo kryminały jakoś tak weszły na stałe do moich, do, do, do czytelniczego, do czytelniczych wyborów. I przy tym chciałabym pozostać. Także jeśli miałabym cokolwiek planować, to czytać kryminały. No i wszystko, wszystko to, co, co gdzieś po drodze e, wpadnie. A to zawsze mogą być e, całkiem fajne niespodzianki. I to w zasadzie cały e, book tag e, na koniec roku. Myślę, że udany. To, to napiszcie, czy Wam się podobał i ten format, i, i czy jakby no, sprostałam temu właśnie zadaniu. Tym bardziej, że tak jak mówię, zrobiłam ten book tag naprawdę na takiej ostatniej, to, to był taki ostatni dzwonek, jeśli chodzi o, o taki, o tego rodzaju film. No ale ja, ja, ja kiedyś chyba wspominałam w którymś filmie, że booktagi lubię, bo tutaj no w nich zawsze są takie pytania, które no, potrafią w jakiś sposób gdzieś tam zarysować, pokazać swój czytelniczy świat. Nie wiem, czy Wam nie zagmatwałam, ale chyba zrozumieliście mnie i <laughs> zrozumieliście, o co mi chodzi. Więc, no więc tak, dajcie znać, czy Wam się ten film podobał. Zajrzyjcie sobie do moich poprzednich filmów, subskrybujcie ten kanał. Zajrzyjcie sobie również na mój Instagram. Niech Was też tam przybywa. Komentujcie, to zawsze z chęcią wszystkie, wszystkie Wasze komentarze czytam. I życzę Wam wszystkiego dobrego na ten nowy rok. Niech będzie jeszcze lepszy niż poprzedni. Niech będzie taki, jakim chcecie, żeby był. Niech, niech wszystko w tym nowym roku dzieje się po Waszej myśli. Tego też sobie życzę. A na dzisiaj to wszystko i do zobaczenia w kolejnym maglu książkowym. Cześć!